W tym filmie zaprosiłem sześć losowych osób spotkanych na ometv, aby zagrały ze mną w Minecraft. Plan jest prosty. Każda osoba dostaje zapro na prywatny serwer i musi coś zbudować. Będzie naprawdę grubo, dlatego koniecznie oglądaj ten film do końca. Siemano! Jak widzieliście po intrze, w dzisiejszym materiale będę szukał przyjaciół. Tak, będę to robił na ometv i postaram się kogoś zaprosić na mój serwer do Minecrafta, który, jak widzicie, czeka z otwartymi slotami na nowych graczy. Jeżeli chcecie więcej, wiadomo, łapeczka, subskrypcja, nie będę przedłużał, po prostu daję tutaj start i zobaczmy.
Five minutes later.
Dobra, bo ja tak poklikałem, a jestem trochę poryty, w sensie nie wiem, czy kiedykolwiek sam z siebie siedziałem na Ome, zazwyczaj robiłem to ze znajomymi na imprezkach czy coś. E, ustalmy <laughs> pewne rzeczy. Szukamy osoby, nieważne jakiej płci, która siedzi przed kompem, po prostu byłaby chętna pograć w Minecrafta. Najlepiej by było, jakby ktoś mnie rozpoznał, bo myślę, że bardziej byłby chętny, nie? Siema.
Siema.
Co tam?
A bardzo dobrze, co tam u ciebie?
Ty, stary, co robisz teraz?
Teraz?
No?
A nic, siedzę sobie, byłem sobie, byłem na mieście i ten, i elegancko, elegancko.
Jak było? Elegancko. Ty, a chcesz ze mną pograć w grę?
Jaką?
W Minecrafta.
Mogę pograć.
Nie, no serio?
No poważnie.
Człowieku! Okej, okej, dobra. Słucha, człowieku, robimy to, robimy to. Gdzie jesteś?
Luksus.
Czekaj. Ty, a co to jest za... Też masz takie coś niebieskiego na pasku?
Ta, to jest teraz w ogóle nowa wersja, to jest kompas, ja cię widzę. Idę do ciebie. Ta kropeczka to jesteś ty.
Ej, mocne, serio?
No, oj, siema.
Co ty gadasz?
<laughs>
O, no i jest i grucha, człowieku. Ej, <laughs> zarąbisty skin, człowieku, masz, nie? Bez kitu, nie?
Dzięki.
Ej, ale jaka pelerynka, chłopie, ja mam jakąś inną w ogóle, nie?
<laughs> No ta była darmowa.
Grucha, jesteś legendą, stary, nie? Bo jesteś pierwszą osobą, chłopie, nie?
<laughs> Pierwsza osoba, no tak.
Ej, bez kitu. Pierwsza osoba, rozdziewicza ten serwer, stary, nie?
<laughs> Szczerze?
Jak się, jak się z tym czujesz?
Bardzo fajnie.
<laughs> Bardzo fajnie.
<laughs> Bardzo fajnie.
Oh yeah, dobra, szto. Oro, oro!
Nie?
Grucha!
Ej!
Hopie! Czekaj, trzeba zrobić... Kurde, zaczął padać deszcz, nie, no tak być nie może. Tu chłopie z gruchą gram, będzie mi jakiś deszcz, kurde, latał, czeko, nie, tak to nie, nie.
No. <laughs>
Ej, nie no, ale zarąbisty masz nick, grucha, człowieku, nie?
O, zobacz. <laughs>
O, jest wioska, ty, bez kitu. Ej, ja jestem, człowieku, no, jestem wróżbita Marcin, chłopie, nie?
Tak?
Normalnie.
<laughs>
Trzeba ich okraść, i lepkie łapki mode, nie?
Trzeba, trzeba naszpącić.
Ta, teraz idziemy szpącić we wiosce villagerów, stary, nie?
Trzeba szybki szponting zrobić i...
Ta, stary, kradniemy wszystko, co się da. Ewentualnie możemy też tutaj zamieszkać, nie? To też jest jakaś opcja, stary, nie? Wow, ej, ale spora ta wioska w sumie, nie spodziewałem się.
Tak.
Patrz na mnie.
No, czekaj. O, no, co?
Świetnie, masz, stary, tak samo dziwnie postawione oczy jak ja w skinie, nie? To, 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 to mi się podoba, to mi się naprawdę podoba, nie?
<laughs>
Ej, teraz żelaznego bijesz? Okej.
Tak. Tylko... <laughs>
Ej, dobra, to teraz masz grucha <laughs> przesrany. Dobrze, że ja go nie zaatakowałem, nie? A, czyli już lepkie łapki, już wszystko kradniemy, stary. Dobra, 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 to mi się podoba, to mi się podoba. Bez zbędnego gadania, stary, po prostu yy, kradniemy.
No tak.
Świetnie, to, to jest najlepsze, co można zrobić, stary, nie? Tam gdzieś jest ty.
Poszedłem po wodę, bo już schodzę, już schodzę, już schodzę.
Skąd ty masz? Aha, ty... Wow, jaka Sigma, Sigma boy, Sigma grucha, człowieku, ty, to było mocne, to było mocne, nie?
Tak ma być.
Widać, że chłopak grał w Minecrafcika, nie?
Właśnie coś potrafię.
Coś nie, coś potrafi, no, o to chodzi, o to chodzi.
<laughs>
O nie, ej. Co jest? Gdzie, gdzie, gdzie? Ło, chłopie, nie strasz, ty, bo ja byłem w ogóle, miałem w ekwipunku, stary, ale się obsrałem.
Jezus, przestraszyłem się.
Ej, co jest? To jest deszcz creeperów, chłopiec! Skąd one spadają, ty? Posrało ich, nie? Grucha, ja ci zostałem na serwerze, idę po naszych nowych kolegów.
Dobra, dobra.
Szczerze nie spodziewałem się, że pójdzie tak gładko. No ale mamy już pierwszego gracza, więc nie pozostało nam nic więcej, jak znaleźć kolejny. Mam nadzieję, że to pójdzie równie szybko, co przed chwilą. No ale zobaczymy. Zostawcie łapę w górę koniecznie.
Thousands of tears later.
Siema. Co?
Nie.
Co?
Co jest? A ty, <laughs> to na serio?
Ale co? O co ci chodzi?
Nagrywasz?
Nagrywam.
Nie.
Jak się nazywasz? O nie! Chłop musiał chyba wyłączyć kompa, człowieku. Ktoś mu wbił do pokoju. No cóż, no, <laughs> lecimy dalej.
Fifteen minutes later.
Siema.
Siema.
Co tam?
Wszystko dobrze.
Dobra, ja powiem tak, bo wyglądasz mi na gamerkę, nie? Masz gamingowy fotel.
No i tylko to. <laughs>
A nie, a nie, nie grasz w gry?
Znaczy, kiedyś grałam, teraz okazjonalnie. Pograć?
Czyli w ogóle nie grasz.
Rzadko, rzadko, wiesz co, bo ja teraz chodzę do maturalnej i, i trochę nie mam na to czasu, a w wakacje pracowałam.
Chciałem cię zaprosić na serwer do Minecrafta, żebyśmy pograli.
Minecraft? <laughs> Ty, ale ja cię skądś kojarzę, to jest...
No. No bo nagrywam odcinek teraz.
No właśnie!
M W K.
No właśnie! Jezu, no właśnie! No właśnie, no właśnie!
<laughs>
No właśnie! Już wszystko teraz mi się ułożyło w głowie! No właśnie!
Ej, ile razy powiesz jeszcze?
Supermana!
No właśnie.
Skin Supermana! Ja już wszystko wiem!
Tak, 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 tak. No i właśnie w tym momencie masz zaproszenie, żeby ze mną pograć w Minecraft.
No i dobra, możemy grać w Minecraft.
A masz Minecraft?
Mam.
Ja nawet nie chcę wiedzieć, jak ten skin wygląda.
Ogólnie y, tak... Nie no, wygląda w porządku.
Ja nawet...
Pamiętasz, pamiętasz jeszcze, jak się gra w Minecraft?
No oczywiście.
Y, ja już tutaj grałem z Gruchą, on przed chwilą wyszedł, ale był na serwerze i ja już zdobyłem itemy, ale musiałem ustawić serwer, że jest na non-premium, więc te wszystkie itemy y, jakby poszły.
Nie pytaj się mnie, jak wygląda mój skin. Albo nie mam skina, albo to jest coś mega dziwnego.
<laughs> Nie no, ja nic nie mam do twojego skina. Ej, ale chodź, chodź, bo ja już znam mapę.
Ale...
Tutaj jest wioska villagerów.
Ale...
Wiesz, co to wioska villagerów?
Czym ja ma... Czym ja... No wiem.
No w wiosce villagerów ogarniemy, nie?
A co ja mam za skina? Może tak.
No F pięć se kliknij.
A wiem! Wiem! <laughs> Wiem!
Ale co wiesz, co wiesz?
No nie, no bo ja raz ustawiałam sobie takiego skina, ale...
Ej, ale poczekaj, ale pytanie, bo ty masz przecież non-premium, to jak mogłaś <laughs> ustawiać skina? Wytłumacz mi to.
No, na Crystal Launcherze.
Aha, to tak się da.
No da się. No, co ty mnie bijesz?
Dobra, sorry, sorry, dostałem ataku, wiesz? Ja mam czasem takie ataki.
Kurde, m- i jeszcze do tego z...
Ale nie mów tak, nie mów tak, proszę, będę musiał to wyciąć.
Kurde...
<laughs>
A...
Nie, też tak nie mów, nie mów tak w ogóle. <laughs> Nie mówmy o twoim skinie w ogóle, dobra, proszę.
Dobra, nie, nie powiem żadnego takiego słowa.
Nie, nie gadajmy o skinie. Własnoręcznie, własnoręcznie je ukradłem.
Wow. Ale mam ten, ale mam dla ciebie jabłuszko. Aha, ty masz chleb, to ci nie dam.
Ta, <laughs> nie dawaj, nie dawaj. Z gruchą gadałem jeszcze chwilę temu, to chciał tu szpącić, a ty chcesz rozwalać?
Co to znaczy szpącić?
No, że szpącić, wiesz, szybki szpąt. Wiesz, tu teraz sz, sz, na szybko, nie?
Ty, a jak zadzwonię tym dzwonkiem, to oni się zbiegną, nie?
Ej, serio to tak działa? Nie, no chyba nie.
Wydaje mi się, że tak.
<laughs> Ej, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, nie?
No do domków pouciekali, ty.
A oni, Amelia, nie chcą nic słyszeć, a oni nie mają po prostu wysrane w to, że <laughs> zadzwoniłaś dzwonkiem?
A nie wiem. Ty, no idą, idą!
<laughs>
Mówiłam! No mówiłam, że przyjdą!
No nie wiem, ej, ale tu przez sekundę ci uwierzyłem ogólnie, nie? Dobra, robię.
Ale mi jest dziwnie, bo gram z osobą, którą oglądałam w wieku jedenastu lat, to w wieku dziesięciu.
No, a teraz już mnie nie oglądasz, nie? Smutno mi, Amelia, wiesz?
No bo jedyny youtuber, który mi się nie znudził i go oglądam do tej pory i nawet miałam od niego merch, to jest, yy, to jest Rezi.
No. Super, fanka Reziego number one.
<laughs>
Jeżeli Rezi to oglądasz, Amelia cię uwielbia, nie?
Nie no, naprawdę, no nie żartuję.
A widziałaś się z Rezim kiedyś na żywo, na jakimś meetupie?
No never, no never. Ja, ja chciałam raz pojechać, ale moja mama wtedy do mnie mówi: Boże dziewczyno, Boże dziewczyno, co ty będziesz, co ty będziesz jeździć, jakichś starych typów oglądać, a...
<laughs>
No tak, no bo ja wtedy miałam ile? Ja wtedy miałam, czekaj, Rezi jest dziewięć sześć. No to...
Jak wie w ogóle, ja nie wiedziałem, że jest taki rocznik, nie?
No, <laughs> ja, ja wiem.
<laughs>
No i ja wtedy, jak on był dziewięć sześć, on jest jedenaście lat ode mnie starszy, no i ja miałam lat siedem, no to on miał osiemnaście, no i ja oglądałam te filmiki sprzed roku, jak on tam, nie, oglądałam te filmiki, co on mówił, że on maturę pisze w tym roku i tak dalej, miałam takie, Boże, Boże, maturę pisze, albo jak jeszcze Blowek nagrywał Minecrafta, Boże, znowu mam bana.
No. Okej. <laughs> Ej, a wiesz, że Herobrine na tym serwerze jest?
Ja, a kiedyś ja próbowałam wywołać Herobrine'a, albo te...
<laughs> Proszę opowiedz o tym, jak próbowałeś, jak próbowałeś, <laughs> ja chcę to usłyszeć. Co zrobiłeś, żeby Herobrine pojawił się na twoim świecie?
No bo... No nie, no bo na początku, na początku to było tak, że tam trzeba było budować jakieś totemy, nie?
No.
No to próbowałam budować te totemy, no i się nie pojawiał, no miałam takie...
<laughs> A miałaś modyfikację, czy nie? Nie miałaś, okej.
Wyobraź sobie, wyobraź sobie, dziewięciolatka gra w Minecrafta yy, i próbuje, i próbuje wywołać totemem Herobrine'a bez, bez modyfikacji.
No brzmi, jakby miało się udać.
O, sawanna, ładnie. Tam, tam płyniemy.
Serio? Lubisz sawannę? Przecież to gówniany biom.
Ładnie.
No dobra, okej, okej.
No i tak.
Pa, żółwie!
Jakie misie słodkie! Pi, pi, pi. Czy ty właśnie zabi... Czekajcie! Do wody! Do wody! Nie bij!
Ej, co to jest?
No właśnie idę, żeby zobaczyć.
Ej, co?
To jest jakaś... Jakie krowy z tymi!
Ej, what? Od kiedy są takie krowy?
Biłam ją ze spadu! Ze spadu.
Ze, ze spadu.
Ja, ale one są słodziaki takie. Takie... Zabiłeś.
No, no bo zabijam, żeby mieć jedzenie przecież.
Okej.
<laughs> To trzeba przetrwać, to jest survival.
Wytłumaczę.
Jesteśmy na szczycie góry, nie? Jak nawijał Grubson.
Na szczycie góry spotkamy się. Wiesz, że rok temu ja umiem tą całą piosenkę. E, Boże, ja umiem tą całą piosenkę zaśpiewać na pamięć, nie żartuję.
Czemu? Ale czemu? Ja znam tylko ten refren.
E, nie, ja znam całą, cały ten e, rap.
Ale to jest taki... <laughs> To jest ten, ale ten, cały ten rap.
Tak, cały ten rap, co...
<laughs> Ej, pa, jakie kurczaki!
Jakie fajne!
Ej, ja nie wiedziałem, że są...
Zabiję.
<laughs> To mi się podoba, to mi się podoba.
<laughs>
Ej, kolejna wioska, pa!
Ale ty wiesz, że, ale ty wiesz, że skrót od y, Józef to jest Ziutek.
Nie, nie, na, na pewno nie.
No tak! Na Józefa, na Józefę, jak jest Józefa, to mówią na nią Ziuta.
A ziutek to... Dobra, bardzo <laughs> mocne jakieś informacje, nie? Amelia, ja cię tu zostawiam.
Okej.
Miło było poznać, hejka.
Miło, hej.
Three days later.
Siema.
Siema, co się dzieje?
Masz Minecrafta na kompie?
Posiadam.
A chcesz pograć ze mną w Minecraft?
A w co mam zagrać? Jaki serwer?
Na moim serwerze, na moim serwerze.
Jaki?
No moim, po prostu, prywatnym, stary.
Daj I P, może mam pobrane.
Ale... Ale teraz.
No nie? Federa sobie odpalę, czekaj.
E, to ty ogarniasz, jak masz jakieś tam paczki modów porąbane.
Mam, tak.
Krzysztof, ale mam ci mówić Krzychu, Krzysztof czy Krzysiu?
A możesz mówić Krzychu. Albo obojętnie, obojętnie. Nie robi mi to...
To będę mówił Krzysiu. <laughs>
Zaraz, czy ja z M W K gadam?
No, no, no.
A, tak myślałem, tak myślałem, tak myślałem, tak myślałem.
No bo...
Właśnie, no.
Chrisu, jesteś trzecią osobą, która jest na tym serwerze, jak się z tym czujesz? Masz steka.
O, dzięki, dzięki. A bardzo dobrze się z tym czuję.
Stary, budujemy chatę, budujemy chatę, nie?
No to można.
Melinę zbudujmy, stary. Co o tym myślisz?
No i to dirta trzeba nakopać jeszcze. W takim razie trochę.
<laughs> Z czego powinna się składać nasza melina? Jak myślisz, stary?
Dirt, cobble, deski, jeszcze takie brzydkie pomarańczowe to akurat.
<laughs> Tylko że nie ma, nie można gówna w Minecrafcie skraftować, nie?
No niestety.
Byśmy obsmarowali ściany, stary. Jak myślisz, jak to, jak powinniśmy ją nazwać?
Będzie, będzie.
Krzysiu, musisz...
Jak można nazwać taką melinę?
No stary, wiesz, różnie ludzie mówią na melinę, nie? No my wiemy, że to melina, nie?
Można było ją nazwać Trap House.
Trap House? Dobra, to w takim razie...
Trap House.
No w sumie wszystko się zgadza, stary, no. Będziemy mieli Trap House zamiast meliny. W sumie to jedno, ale nadal bardziej swagowo brzmi, nie? To jeszcze pozostało nam tylko nagrywać muzykę, stary, nie?
O, ja nie bardzo, ja nie bardzo.
Szkoda, szkoda. Ja wiem, co powinno być na Trap House'ie, tylko że tutaj nie ma tego, najgorzej. Co by się przydał? Stół do alchemii, nie? <laughs>
O, przydałby się, przydałby się.
Tutaj wysiadło, człowieku, nie? Ej, ty, co tu się pali? Pa, pali się wioska. Co jest?
Rzeczywiście, No.
Ej, piorun musiał tu walnąć jak ten. Ej, co tu jest? O nie, tu jest wiedźma! O lol. Stary, impreza na Trap House'ie była taka mocna, że płoną domy po prostu, rozumiesz?
Też mi się tak wydaje.
W takim razie będę musiał cię, Krzysiu, opuścić, bo szukam kolejnej osoby, którą tą melinę dokończę albo udoskonalę.
Nie ma problemu. Podaję pałeczkę dalej.
Approximately ten hours later.
Elo?
Siema.
Co tam?
Gitara, wszystko, co tam słychać?
Ej, grasz w Minecraft ze mną teraz?
Minecrafta?
Teraz. Stary jest...
Yy, ale pytanie, czy, czy premium, czy, czy nie premium?
Nie premium, stary, nie premium. Mam serwer, nie jest premium.
Dobra, mogę zagrać.
Serio?
No, mogę zagrać.
No i sztos. Siema Ernest, witam cię na moim serwerze.
Witam.
Stary, widzisz to tutaj?
Ano widzę, ale lepiana.
To jest stary...
<chuckles>
To jest stary Melina, nie? Którą nazwaliśmy Trap House.
Trap House?
Ta, to jest Trap House. Jak zobaczysz, stary, nie jest źle jeszcze, nie?
No.
W sensie, wiesz, yy, są dwa łóżka.
Nie ma ta... Nie, to jest, no.
Czego ci potrzeba więcej w Melinie?
Czego mi potrzeba w Melinie?
No.
Wydaje mi się, że podłogę trzeba byłoby wykończyć jakoś elegancko, jakieś okienka powstawiać.
Dobra, dobra, no, co...
Ten dach, ten dach ogarnąć, nie? Bo tak deszczek będzie walił, to...
<laughs> Okej, dobra, czyli...
A i jeszcze oświetlić, o, bo moby będą wskakiwać, o, to, to najważniejsze.
No i stary, i właśnie, właśnie do tego cię potrzebuję. Po to tu jesteś, żeby mi pomóc, stary, nie?
Czemu tu się jara wszystko?
No właśnie, stary, to jest dobre pytanie, nie? Była burza, chyba piorun walnął, nie? A tak serio, to po prostu był taki melanż, stary, na Trap House'ie, wiesz?
A, no.
Że zaczęły płonąć same z siebie domy, nie?
Aha, okej.
Serio, no scam, legit, legit.
Trap. Wszystko było dobrze używane, jak powinno być. A to dlatego chyba tak wystrzeliło, co?
Tak, dokładnie. Tak, stary, a pytanie, bo to jest Trap House, stary, rapujesz?
Czy rapuję? Freestylować umiem, nie? Tylko że nie wydaje mi się, że w tym momencie jestem w stanie zafreestylować coś.
Dlaczego?
Mój talent y, freestylowania to jest jedynie jak spożyję taki fajny trunek.
Nie było tematu, nie było tematu, no jak musisz...
No, nie było tematu, nie?
<laughs> Okej, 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 wszystko jasne, już wiem dlaczego...
<laughs> Może zaraz do sklepu do tego, po jakiś ten i może leci.
Nie, nie, stary, to ten, to nie, to nie było tematu po prostu, nie było tematu.
Dobra, dobra.
Fajnie by było, y, wiesz, jakby, żeby ta miejscówka z każdą osobą cały czas jakby level up, nie?
Okej, okej.
Więc myślę, stary, że y, ogólnie myślę, że już bardzo dużo tutaj zmieniłeś, stary.
Dobra. Dobra. Jest elegancko.
Pa, możemy zrobić, tu może być kibel, stary, mamy ręczniki, nie?
O, tutaj będzie sracz postawiony. <chuckles> Dobra, będzie petarda, nie?
<laughs> Ej, stary, ale ty, ale teraz dałeś, przecież zrobić sracz to jest, chłopie, chwila, czekaj. Trzeba kompost...
Ej, właśnie, robimy sracza.
Ej, dobra, dobra, zarąbiście, to się...
Idealnie na melo.
No i sztos, stary.
I dawaj zrobimy tego to i to, jak Shrek miał ty przy chacie. <chuckles> O.
<laughs> Tu możesz srać, jak chcesz, nie? Wlazłeś w gówno, stary.
<chuckles>
Damy se, a jak?
Dobra, damy se.
Pa, jeszcze mamy nawet to, pa, pyk.
O, <chuckles> jest i klapa. Gitara jest.
Człowieku. I to wolno opadająca, wolno opadająca, bo to wiesz, to jest premium kibel, nie?
Sedesik. A no, no.
To jest...
Tra trap house'owy, nie?
Tak, dokładnie.
A normalnie jak ktoś chce sranie czy coś, wykłada se giry i normalnie na tym, na, na dywanie trzyma.
No.
To jest luksus, luksus, nie?
Straszne, straszne, nie? Nie, no to jest, to, to jest, to jest to, dawaj, podpisuj kibel, nie?
Nie, no to jest...
Potężny sracz Trap House, okej, ale podpisz się jeszcze. Chłopie, jak się czyta ten nick?
Znaczy, żeby to tak dobrze, fajnie powiedzieć, tak sobie myślałem, że Zaj, Zaj.
Zaj. Okej.
Zaj, no.
Dobra, Zaju, dzięki za zbudowanie kibla, lecę szukać kolejnej osoby.
Nie ma problemu, trzymaj ta się wszyscy.
The following day.
Siema.
Siema.
Co tam?
Dobrze.
Co robisz?
Walę konia stopą prawą.
<laughs>
<laughs>
Dobra, to było za mocne, to było za mocne, stary, nie.
No mogę zagrać z tobą w Minecraft.
Masz Minecraft na kompie?
Mam Minecraft na kompie.
A masz najnowszą wersję?
No mogę mieć każdą.
Możesz mieć każdą, kurde, jaki flex. A jak się nazywasz?
Lubię w... Nie no, jak chyba Stasio, tak jak normalnie.
Nie no, jak, jaki masz na imię po prostu, bo nie wiem, jak się do ciebie zwracać, nie?
A, yy, ja Stanisław, a ty?
Ale tak się zastanowiłem, że ci nie wiem, czy wierzyć.
Nie, naprawdę mam Stanisław, tylko że ja mam taki problem, że Stanisław brzmi za bardzo jakby, wiesz, oficjalnie, a Stasiu brzmi, jakbym miał dwanaście lat i gonił za psem.
Poważnie, poważnie, no. O, Stasio, Stasio, sie... Ej, czemu ty jesteś dziewczyną? O co chodzi?
No bo ten, no ja zawsze gram ze skinem dziewczyny, nie mogę?
<laughs> Ej, dobra, luz, ja nie mam z tym problemu, ale tak myślałem, że to ma jakieś głębsze, wiesz, głębszą historię.
Jakby niby ma, bo w- moja dziewczyna gra na...
Aha, okej.
A ja wtedy w Minecrafta nie grałem i po prostu mi się skina nie chce zmieniać, a mi zbanowali skina Jezusa.
To dobrze, to dobrze, to dobrze. <laughs> Stary, słuchaj, to co widzisz przed tobą, nie?
No.
To jest Melina.
Tak, no.
Nazywa się to Trap House, nie? I słuchaj, przed tobą, nie?
No.
Był Ernest i do Meliny zbudował kibel. To jest sracz, nie? Widzisz? O.
No, no, no.
Uważaj, bo tam nasrane jest, nie? No i twoim zadaniem będzie dołożyć coś do tej meliny od siebie.
No.
Stary, cokolwiek. Ernest zbudował podłogę, stary, nie?
Tak?
I zbudował sracz. Co byś tutaj dał? Pamiętaj, że to jest men menelnia, Trap House, stary, nie? Wiesz, co chodzi?
Rozwalony dach bym dał.
No.
No bo Melina w końcu, no ale nie z kamienia i nie z buta.
Ale jest, je, ale jest, no dobra, dobra, no. A jakiś lepszy pomysł? Bo już jest dach rozwalony, nie?
No to tak, no to podzieliłbym to na pokoje, bo Melina nie może być jedna. Nie może być jeden pokój.
A, o, w końcu, dobra, okej, okej.
Nie może być jeden pokój na Melinie.
No.
E, czego tu jeszcze brakuje? Brakuje na pewno kuchni, bo na Melinie wiadomo, co się robi w kuchni.
No, gotuje się.
Tak, no i rozmawia, tam są największe rozmowy życia.
No tak, no tak, zazwyczaj tak, to się zgadza.
Ja bym zrobił długi przedpokój, później wejście do salonu i tutaj powiedzmy jakiś ten, wiesz, pokój gościa.
Mam takie rzeczy tylko.
O, no i, no i to jest petarda, to wystarcza.
<laughs> Ale ja w tym czasie, stary, pójdę zebrać drewno, stary, nie? I zrobimy drzwi, żeby każdy, wiesz, każdy miał swój jakby taki kącik, nie?
A, dobra, dobra. Dla mnie to nie jest problem.
A, a stary, a masz jakieś teksty na podryw dziewczyn? Dawaj, chociaż jeden.
Ej.
Zdradź tajemnicę, Stasio, na pewno masz jeden taki.
Nie mogę, nie mogę, bo to są takie teksty.
Nie możesz? To są takie teksty aż?
Nie mogę. No nie, no jak ktoś ich zacznie używać, to nie mogę.
Okej, dobra. W sensie, no, bo jak ich zaczną używać, to rozumiem, że będą wyrywać każdą panienkę na mieście, ta?
Ta, ale najważniejsze to jest mówić myszko, pamiętaj.
<laughs> Co? Okej, dobra. Stary, zbudujmy pomost, żebyśmy mogli łowić ryby.
Dobra.
Myślę, że to jest good idea, nie? To jest najgorsze, że nie mamy wędki w ogóle, nie?
Ale to się zdobędzie, to się zdobędzie.
Co jest potrzebne do wędki? A, patyki i sieć. Ja to na bank nie będę miał takich rzeczy tutaj. Zakaz łowienia leszczy, Stasio. No i człowieku, to mi się podoba, nie? Dzięki ci, Stasio, idę szukać kolejnych osób, które będą te piękne miejsce tutaj rozwijać.
Dobra, dzięki.
A lot of boring math later.
Siema.
Witam.
Ej, wyglądasz na gamerkę.
Tak, gram na nerwach.
O, to też jakieś granie.
Kojarzę głos, czekaj.
O, okej, okej, okej.
Ja cię oglądam. Crafta grałeś teraz, po to masz drugi kanał, tak, ja wiem.
No, no, no. M W K.
Tak, tak, właśnie. To jest moje dzieciństwo.
No i słuchaj, i masz okazję zagrać ze mną dzisiaj w Minecraft.
Dobra, powiem ci najciekawszą rzecz, że ja nigdy nie pokonałam smoka w Minecrafcie.
No. Kurde, dajesz mocny challenge. Chętnie bym z tobą ubił smoka w Minecrafcie, ale jak wejdziesz na serwer, zobaczysz, w jakim domku mieszkam, to zwątpisz, że pokonamy dzisiaj smoka w Minecrafcie.
Ja mogę zbudować wszystko, nie? Akurat.
No i super, właśnie do tego cię potrzebuję. Dusia, witaj w moim świecie.
<chuckles>
<laughs> Słuchaj, to co jest właśnie za tobą, to jest melina, która nazywa się Trap House.
Po polsku, ja nie angielski.
No, no po prostu, melina. No nie, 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 nie uważasz, że to wygląda jak melina?
No.
Wszystko jest takie gówniane? <laughs> Ale są pokoje.
Dla mnie to bez problemu.
Ale są pokoje, nie?
Chociaż tyle, chociaż tyle, no.
Ale dachu nie ma i czasami na łeb tutaj niestety pada, nie? To jest największy minus tego miejsca. Dusia, sprawa wygląda następująco. Musisz poprawić ten dom.
Na pewno dre- te te ten ten piach to to wydupcyć w ogóle i w jednym kolorze albo to zostawić w danym kolorze, a to żeby było w tym kolorze i to żeby było tak fajnie.
No. Czyli wszystko na pomarańczowe deski robimy.
Tak, na pomarańczowe deski.
Ojo, ale to będzie, dobra, to będzie misja, nie?
Podłoga jest ładna, ale możemy gdzieś tutaj dywaniki, ładny dywanik postawić, będzie ładnie.
No patrz, dywanik, dywanik jest w sraczu, nie? Żeby tutaj był, wiesz...
Ale kurde, nie nie, nie w sraczu, to się obsra ten dywan.
<laughs>
Ktoś nie trafi i co będzie wtedy?
Ale patrz, nawet jest ręcznik w sraczu, nie?
Chociaż tyle, nie? Kto wymyślił takie budowanie w środku? Tutaj w środku w środku tutaj tego, góry.
Ale jakie? Ale że... A co, to źle?
Do dupy.
<laughs> Nie no, będzie szybciej jak ci pomogę, ja muszę też coś robić. Nie będę aż tak cię wykorzystywał, nie?
Pamiętajcie, trzeba zostawić suba, to trzeba pamiętać.
Bardzo dobrze mówisz, bardzo dobrze. Jestem w szoku, nie? Nikt jeszcze nie powiedział, żeby subskrybować.
Ale to trzeba pamiętać!
No właśnie, ale nikt jeszcze jak nie powiedział, nie?
I lajka, i łapkę w górę.
O, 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 widzicie?
To drewno.
Dusia dobrze mówi, musicie się jej posłuchać, nie?
Trzeba będzie kopać. Od tego jest chłop, żeby pracować.
Dobra, to ja idę kopać. Dobra, masz tutaj wszystkie deski, rzuciłem ci wszystkie deski, jakie mam, idę kopać kobla.
Kurde bele, no. O Boże, kilof by się jeszcze przydał. Ja nie ja nie robię kilofa, od tego jest chłop.
<laughs> Co jest? Ej, no ale ja, ja teraz ciężko pracuję, kopię kobla. Będzie dobrze, będzie dobrze, na moją odpowiedzialność. Ej, tu będzie trzeba kibel też zupgrade'ować w kolor domu.
Nie, kibel może zostać taki, żeby było wiadomo, że to jest kibel i osobna część, tak.
Że to jest kibel. Dobra, dobra. <laughs> Daj mi trzy kobla <laughs> na kilof.
Nie ma.
<laughs> Ja, ja nie mam w ogóle. Nie będę drewnianym przecież robił.
Proszę.
<laughs> Nie, no daj, daj. Deski mam, chcę kobla. Daj kamienia. O, ale ja nie...
Proszę, jeden kamień.
<laughs> O, dobra, git, zarobiście. O, a to robimy naokoło taki, czy robimy taki, wiesz, stożek?
Tak, to robimy naokoło i powiem ci tak, możesz sobie
A nie robimy taki tutaj, że wiesz, że jak stodoła, że tutaj tako? Wiesz o co cho?
Robimy jak ja mówię najpierw, tak?
Dobra, sorry, sorry, nie? Ej, akurat się ściemniło i gdzieś pada deszcz, a ty taka groźna się zrobiłaś. Dobra, sorry, Klaudia. Może być, ale to nie lepiej z drewna to zrobić? Ej, dobra, <laughs> dobra, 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 niech zostanie, niech zostanie, spoko.
<laughs> To jest moja wizja.
Dobra, mów co mam robić, ja się nie odzywam, ja po prostu to zrobię, nie? Na luzie, w sensie, wiesz, tylko nie bij.
A jest zrobione to wokół? Tak, to no to a to a przód to co?
Dookoła? No. No nie wiem, no ja tutaj czekam od szefowej, nie? Tak?
Ma tak być jak tutaj wokół, wokół tak.
No. Do, dobra, dobra.
I te te doły, co ja zrobiłam ten tak na dole te, To ma tak być, tak zrobione, po każ- na każdym brzegu.
Ale... <laughs> Okej.
Na każdym skrzynki sobie postawię.
Co ty, co ty robisz? A, to drugie, drugie piętro jednak robimy?
No jednak tak, ale skrzynki sobie postawię.
Dobra, dobra.
To nie będzie jakieś bardzo duże, ale to będzie takie na, na jakieś gówno do tego.
<laughs> No jakieś gówno. Ty, i prawie, pa, prawie zrobiliśmy równo, prawie sta- Ej, ja mam jeszcze dwa, idealnie chyba. Nie no, ale powiem ci, kurde, to mnie do Poznania. Była Melina, teraz jest Melina Plus.
<laughs> Bez dachu tutaj, tutaj bez dachu.
Bez kitu, nie? Jeszcze bez dachu. Ale tylko tutaj, bo drugie pie- pierwsze piętro, w sensie parter, ma normalnie dach, a nie miało, nie miało, padało na łeb, widzowie, więc wiecie. Dobra, Klaudia, bardzo ci dziękuję za tą y, mega świetną budowlę i za ten piękny upgrade.
Pozdrowić mojego brata Franka, który ma jedenaście lat.
Franek, pozdro dla ciebie. Szukanie chętnych osób do wzięcia udziału w tym filmie nie było wcale takie proste. Spędziłem kilka dni buszując po Ome, aby nagrać ten film i udało znaleźć ich tylko sześć. Naprawdę chciałem skończyć upgrade Meliny, ale że filmy są co piątek, zabrakło mi po prostu czasu. Jeżeli chcesz kolejny materiał z Ome, napisz w komentarzu, jakie wyzwania powinny robić napotkane osoby. Elo.